Dzień dobry, z tej strony tarocistka Vinaya, witam wszystkich w czwartek o poranku. Moi drodzy, mam nadzieję, że wszyscy wyspani, wszyscy wstali prawą nogą, tak jak to się mówi przysłowiowo, że humorek dopisuje, ale za chwileczkę sobie zobaczymy, jakie rady, jakie sugestie mają dla Was karty na dzień dzisiejszy. Kochani, karta dnia, energia dnia dzisiejszego, taka rada, sugestia na dzień dzisiejszy. Także zapraszam wszystkich. Przed Wami oczywiście dwa kwiatuszki, czerwony i żółty. Zobaczcie, przyjrzyjcie się, który bardziej przyciąga Waszą uwagę i tutaj dokładamy karty do tych kwiatuszków i zobaczymy, jakie rady, jakie sugestie mają dla Was dzisiaj karty na dzień dzisiejszy, czym się warto kierować. Dobrze, kochani, zaczynamy od grupy pierwszej, od kwiatuszka w kolorze czerwonym, w kolorze czerwieni, więc zobaczmy, moi drodzy, jak energetycznie będzie wyglądał ten dzień dla Was i na co warto zwrócić szczególną uwagę. Rada na dzień dzisiejszy, moi drodzy. Także zobaczymy za chwileczkę, już podglądamy co ciekawego. Dobra. Okej. No, troszkę będzie niespokojnie. Troszkę będzie niespokojnie, moi drodzy. Mam takie wrażenie, że mogą wyniknąć dzisiaj pewne takie sytua- sytuacje, które troszeczkę wprowadzą chaosu, takiego emocjonalnego raczej, nie tyle w samym waszym życiu, ale takiego emocjonalnego, przez co możecie poczuć, że tracicie lekko grunt pod nogami, wiecie? Ale na spokojnie, to jest jeden dzień, za chwileczkę tutaj przejdziemy do takiej rady, która pomoże tego uniknąć, żeby tego gruntu pod nogami przede wszystkim nie stracić. Nie emocjonować się, przede wszystkim nie emocjonować się. Są takie sytuacje czasami w naszym życiu, że coś idzie niezgodnie z planem i mam wrażenie, że właśnie te niezgody z planem mogą spowodować u Was takie troszeczkę rozchwianie emocjonalne. Uważać przede wszystkim właśnie na zbyt emocjonalne podejście do niektórych sytuacji dzisiejszego dnia. To jest pierwsza rada. A druga, jaką tutaj, kochani, wyczuwam, to jest rada głównie dla tych osób, do tych wszystkich, wiecie, samozwańczych twardzieli i twardzielek. Mhm, wiecie, o czym ja mówię, czyli wiecie, do tych osób, które za wszelką cenę chcecie udowodnić sobie, całemu światu i nie wiadomo komu tam jeszcze, że wy sobie ze wszystkim świetnie dacie radę sami. Mhm, to jest dla Was, kochani, rada. Takie mm, przekonanie, że wy nie potrzebujecie niczyjej pomocy, niczyjego wsparcia, dzisiaj e, może zaszkodzić. Może, kochani, zaszkodzić. Więc no, rada dla Was. Akurat dnia dzisiejszego może warto zdjąć z siebie tą twardą zbroję. Co? Bo ile? Pytanie, postawcie sobie pytanie, jak długo można tak samotnie walczyć z pewnymi przeciwnościami, tak? Więc dbajcie o swoje zasoby energetyczne, bo one się w pewnym momencie wyczerpią i mam wrażenie, że dzisiaj mogą się wyczerpać, przez co w pewnym momencie, moi drodzy, po prostu wybuchniecie. Wiecie, jak to czasami jest, nie? Że jeśli nie przyznajemy się do tych swoich słabości, mm, dusimy je w sobie dosyć długo, e, to w pewnym momencie to się tak kumuluje i, o, i naprawdę bardzo łatwo o wybuchy gniewu, o wybuchy złości. Mhm. I trudno opanować niektóre emocje. No i z tym możecie dzisiaj, kochani, mieć problem z opanowaniem tych emocji, ze względu na to, że je w sobie dusicie i za wszelką cenę chcecie sobie poradzić sami. Więc moi drodzy, tak już przechodząc do brzegu, rada na dzisiaj: e, przestań się chować pod maską takiego, wiecie, niewzruszonego twardziela czy twardzielki. Pogadajcie z kimś, otwórzcie się e, i I, przy, i, i warto przed kimś się po prostu przyznać, być może nawet przed samym sobą, że nie jesteście, nie jesteście niezniszczalni, tak? Więc uważajcie, kochani, przede wszystkim dzisiaj e, na wybuchy emocji. Przede wszystkim emocje, które po prostu w Was za długo e, się kumulowały, tak? I przyznajcie się, że potrzebujecie czasami czyjegoś wsparcia, tak? Nie pozwólcie, żeby grunt przed nog- pod nogami Wam się po prostu tutaj naruszył. Nie każdy i nie zawsze musi być niewzruszonym twardzielem w twardej zbroi. Pamiętajcie o tym na dzisiaj. Dobrze, zobaczmy jeszcze radę dla Was. Taką złoty kluczyk od aniołka. Znajdź swoje miejsce w życiu. Mhm. Poszukajcie, poszukajcie przede wszystkim miejsca. Być może, może trzeba sobie znaleźć takie miejsce, żeby pozwolić sobie na odrobinę smutku, jeśli nie chcecie się już przed kimś przyznawać do tych swoich słabości, tak? Znaleźć takie miejsce, gdzie będziecie mogli sami przed sobą chociaż jedną łezkę, tak? Po policzku niech Wam spłynie, żeby te emocje po prostu gdzieś, mm, prawda, się ulotniły z Waszych głów, z Waszego serca, z Waszych dusz. Ale dzisiaj znajdź swoje miejsce, takie swoje miejsce lub miejsce przy kimś, przy kim możesz się wreszcie śmiało przyznać do swoich słabości. Także dla Was taka rada, nie duś w sobie za długo tych emocji. Dobrze, kochani. Przechodzimy do grupy drugiej. Kwiatuszek w kolorze żółtym. Zaglądamy, moi drodzy, jaka dla Was rada, jaka sugestia i jak ten dzień może się energetycznie przedstawiać dla Was. Zaglądamy, moi drodzy. <clears throat> Mhm. Mhm. Moi drodzy, jeżeli dzisiaj, znaczy nie tyle, że dzisiaj, jeżeli Wam na czymś bardzo zależy, tak? Jeżeli y, macie takie sytuacje, takie relacje, takie miejsca, nie wiem, być może też stanowiska w pracy, nieważne co, ale jeżeli macie takie coś, że boicie się, że Wy to stracicie, lub nie wiem, wszystkie znaki na niebie i ziemi do tej pory mówią Wam, że no nie uda się tego zdobyć, albo nie uda się tego utrzymać, albo nie uda się tego zatrzymać, To ja Wam powiem, moi drodzy, tak, nie wierzcie w ślepo w te przeczucia i w te znaki, bo one są, e, troszeczkę się mylą, wiecie? Troszeczkę się mylą, bo dzisiaj może się okazać, dosłownie dzisiejszego dnia może się okazać, że są naprawdę duże szanse na to, by to coś, nie wiem o czym ja teraz mówię, wy pewnie wiecie, to coś, na czym Wam bardzo zależy, czego się boicie, tak, że stracicie, to coś, kochani, e, ma ogromne szanse na to, żeby to mieć, żeby to zatrzymać, tak, e, na dłużej, być może nawet na zawsze, tak. E, to są, kochani, energie, które mówią jasno, nie wszystko jest stracone, tak? To coś ma szansę, ma tendencję na poprawę, tak? I dzisiejszy dzień nie jest na pewno dniem na jakiekolwiek rezygnacje, na jakiekolwiek pożegnania. Także weźcie sobie dzisiaj to do serca, moi drodzy, nie? Ja nie wiem, tak, na czym Wam tak bardzo zależy, ale moi drodzy, nie poddawajcie się dzisiejszego dnia. No, mam wrażenie, że jeżeli ktoś ma tak zwany plan awaryjny na to, żeby coś uratować albo coś przy, przy sobie zatrzymać, to niech dzisiaj ten plan awaryjny użyje. Mhm. Warto dzisiaj u-, zastosować ten plan awaryjny, ten plan C tak zwany, tak? E, także i pora, tak, pora się zabrać, zebrać tak w sobie i zawalczyć o to, na czym Wam tak bardzo zależy. Nic nie jest stracone dzisiejszego dnia. To jest, e, taka, taka energia dla Was. Ale moi drodzy, słuchajcie, pamiętajcie też, to jest ważne, myślę, że ktoś musi to usłyszeć, nawet jeżeli okaże się dnia dzisiejszego, że to coś, o czym mówię, ja nie wiem, o czym ja teraz mówię, na czym Wam tak bardzo zależało i niestety nie uda się tego zatrzymać, to moi drodzy, pamiętajcie, że jeśli e, nie miało być wasze, tak? Nie, jeśli coś nie miało być wasze, to znaczy, że nie miało być, także nic nie straciliście. Także zaufajcie dzisiaj e, przede wszystkim tym energiom, które mówią, że jest coś do zatrzymania, tak, z jednej strony, więc nie traćcie wiary, ale jeżeli mimo wszystko to odchodzi, to znaczy, że to nie, nie miało być wasze. Tak? Ja zawsze mówię, jeśli coś nie miało być twoje, to znaczy, że nic nie straciłeś. Także weźcie sobie to pod uwagę. Także, ale tu jest jednak mimo wszystko czuję, że uda Wam się o coś zawalczyć. Tylko się nie poddawajcie. Nie poddawajcie się pod żadnym pozorem. Dobrze, kochani, zobaczmy jeszcze dla Was radę, kluczyk złoty na dzień dzisiejszy. Bądź otwarty na to, co nowe. Właśnie, zobaczcie, nawet jeśli to coś odchodzi dzisiejszego dnia, albo już odchodzi od dłuższego czasu, ale dzisiejszy dzień będzie takim, takim dniem, który przesądzi o wszystkim, to pamiętajcie o tym, że nawet jeśli trzeba będzie się z tym pożegnać, to otwiera szeroko drzwi na to, na coś nowego w Waszym życiu. Także miejcie to dzisiaj na uwadze, moi drodzy. Także tutaj taka energia, no powiem Wam, arkana wielkie, energetycznie dzisiaj dla, dla tej grupy drugiej, e, silne, silna, silny przekaz, więc Do ostatka oczywiście walczyć, ale jeżeli okaże się na końcu tej walki, że to nie należy do Was, pamiętajcie, otwiera drzwi do, coś, do czegoś nowego. Także taka rada, taka sugestia dla Was. Dobrze, kochani. No to co, ja idę na kawkę. Wam wszystkim także życzę smacznej kawusi, herbatki, ciasteczka, czy tam innego jabłuszka. Miłego dnia dla wszystkich, pozytywnej energii. Trzymajcie się cieplutko, widzimy się, słyszymy jutro rano. Także pa!